Cieszę się, że w końcu możemy się zobaczyć, spotkać. Urząd Marszałkowski, no, trudno by tak powiedzieć, że dokłada do tej edukacji, bo to tak się mówi kolokwialnie, no ale to jest jedno z naszych zadań. I to nie jest żadne dokładanie, to jest inwestycja w przyszłość. I tak na to patrzę, inaczej nie będę na to patrzył, więc za tą pracę, którą Państwo każdego dnia wykonujecie wraz ze swoimi zespołami współpracowników, bardzo dziękuję, ona jest bardzo ważna.
Piękno, prawda, dobro, miłość bliźniego, służba drugiemu człowiekowi, służba ojczyźnie. Bardzo Wam za tę codzienną pracę edukacyjną, ale i wychowawczą dziękuję. A nade wszystko dziękuję za tę pasję pomimo trudności. I tak jak święty Jan Paweł mówił II, ducha nie gaście.